Dzień dobry Państwu, rozmowy strajku po raz kolejny. Witam Państwa w stałym naszym składzie. Bojan Stanisławski, Maciej Wiśniowski. Kłaniamy się najuprzejmiej.
Witamy, witamy.
Bojan, Mistrzostwa Świata mamy, sport rządzi światem w zasadzie, chociaż trochę, trochę rządzi światem, trochę nie, przekłada się na politykę, jak niektórzy chcą, ale wiesz co, ja myślę, że no już nasi, nasi odbiorcy są z nami na tyle zaprzyjaźnieni, że można z nimi być szczerym. Ja chciałem powiedzieć, że my, my od dłuższego już czasu błędnie prowadzimy ten program. Ja ci powiem, wiesz co, powinniśmy to robić inaczej, inaczej. Ja nawet wiem jak. Uwaga, pokazuję.
A. Aha.
Jeżeli masz wątpli-, jeżeli masz wątpliwości co do mojej poczytalności, to śpieszę cię uspokoić.
Mhm.
Wszystko jest w najlepszym porządku. Ja tylko idę po śladach najlepszych. Idę po śladach pani Moniki Olejnik, która w programie T V N, który prowadzi, jej gośćmi byli, byli pan poseł Śmiszek i pani posłanka Nowacka.
Mhm, mhm. Mhm.
Ona wówczas skomentowała gest piłkarzy Niemiec, drużyny Niemiec, którzy podczas prezentacji, jeśli możesz, to ja cię poproszę, żebyś to pokazał.
Tak, bardzo proszę. Jest, o, tak to wygląda.
Tak, oni, ale pokaż tych piłkarzy.
A, piłkarze najpierw, oczywiście.
Pi-, piłkarzy najpierw, tak, bardzo cię poproszę.
Już, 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 oczywiście.
O, tylko, dobra, bo to jest trochę,
Tak, jedną sekundkę tylko, bo to tutaj jest taki to niuans techniczny, który trzeba szybciutko, e, tutaj
tak. W każdym razie oni podczas, podczas, przed rozpoczęciem meczu wykonali na murawie taki właśnie oto gest. O, zasłonili sobie usta i pani Monika Olejnik powiedziała Danke Deutschland i zrobiła w studiu to właśnie, co teraz po-, pokażemy, jeśli mogę cię prosić, czyli właśnie
Tak, już zaraz to tak, tak, oczywiście, oczywiście, tak, już już bardzo proszę, już zaraz to zostanie wyświetlone. Eee
tak, uwaga, czekamy w napięciu, czekamy w napięciu, co zrobiła pani redaktor Monika Olejnik. O, nie.
<laughs> Tak, tak.
O.
Proszę bardzo.
I ona zrobiła coś takiego, a co gorsza, ten Danke Deutschland, rozumiesz?
Da da Danke Deutschland, danke Deutschland, tak.
A co gorsza, ten gest powtórzyli jej goście. Jeżeli masz, jeżeli masz to, ten obrazek do tego, to zaraz
Tak, oczywiście, już zaraz. Nie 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 oszczędzę nie oszczędzę naszym widzom tego, to już niektórzy widzieli, nie da się tego odzobaczyć, więc, e, tak, tak, to są takie właśnie
broń, broń, broń Boże. To są, to są,
Bardzo proszę, o, tak jest.
uwaga, czekamy. O, i tak jest. Ja już abstrahuję od tego, że to wygląda w ten sposób, jakby nagle ktoś nawalił jakiś, jak puścił bąka w studiu albo coś i państwo, i państwo trzymają się za nosy. To już jest mniejsza, no to jest, jakby to powiedzieć, przypadek, przypadek obrazu. Ale chcę powiedzieć, że moje gesty, które wykonałem trzydzieści sekund temu, oświadczam uroczyście, niczym nie są gorsze I nie, nie mają mniejszej wartości niż gest, niż gest państwa w studiu u Moniki Olejnik.
Mm. Ja nawet myślę, że są lepsze.
To znaczy te gesty są kompletnie bezsensowne. Jeżeli człowiek myśli sobie tak, otwiera oczy, siada, zje śniadanie, mówi, że są jednak granice żenady, to nagle buch, pojawia się T V N, pani Monika Olejnik i pokazuje, że nie ma granic żenady, rozumiesz?
I posłowie, poseł Lewicy z, po, z posłem K O, posłanką K O.
I poseł Lewicy, i posłanka Lewicy, rozumiesz, coś, stary, robią gesty, które w ogóle nic nie znaczą, są nikomu do niczego niepotrzebne, niczego nie zmieniają, nie wpływają na nic.
Mm.
Mało tego, te gesty, jeżeli już ktoś chce zaprotestować, thank you very much, Monika Olejnik, rozumiesz?
No. <laughs>
Jeżeli one miałyby cokolwiek robić i cokolwiek kiedykolwiek się pojawiać, to one się powinny pojawiać ileś lat temu, kiedy Katar dostał zgodę na organizowanie Mistrzostw Świata. To oni co, teraz się dopiero zorientowali, jak już impreza jest w toku, kasa została puszczona, kto ma zarobić, to już zarobił, albo będzie jeszcze, jeszcze.
Na przykład.
To teraz pani Monika Olejnik i tych dwoje nieszczęsnych ludzi, rozumiesz, robią jakieś...
Ja, ja przepraszam, tylko powiem, że zasłoniłem przez chwilę usta, bo kasłałem, to tylko dlatego, nie, że coś.
A, to, a nie, znaczy nie chciałeś tego sobie, no ja rozumiem.
Nie, <laughs> no tak, tak.
Więc muszę ci powiedzieć, tak kompromitującego zachowania, zabawnego, a, a jednocześnie, tak jak mówię, kompromitującego właśnie, przekraczającego wszelkie granice żenady, to ja już dawno nie widziałem.
Mhm.
I tak mówię, teraz protestują, teraz sobie przypomnieli, że, że te Mistrzostwa Świata są w kraju, który, który, który z pewnymi normami demokracji, oczywiście zachodniej, demokracji liberalnej, bo to innej, innej być nie może na tym świecie.
Mm, no tak, tak.
Rozumiesz, są, są na, na bakier? Naprawdę? To teraz dopiero w nich, że tak powiem, wezbrała ta odwaga, żeby to pokazać i co to pokazanie zmieniło? Co? Oprócz tego, że na dobre usteczka sobie zasłonili panie, panowie, rozumiesz, w studiu. Daj spokój, czegoś, czegoś takiego nie oglądałem. Czemu, czemu ludzie w polityce polskiej w szczególności, choć może nie tylko, ograniczają się na, na myślą, że, myślą, że zaprezentowanie gestu cokolwiek zmieni, cokolwiek im da. Nic.
No nie, to oczywiście im, im to zupełnie niczego nie da. Mi się w ogóle wydaje, że to nie jest związane w żaden sposób z e, jakimiś tam realiami, powiedzmy, politycznymi, kulturowymi, czy jakbyśmy ich tam nie nazwali, e, w Katarze, czy w ogóle w krajach arabskich. Nie, to jest przede wszystkim kwestia takiego trybalistycznej, trybalistycznej demonstracji, że my tu jesteśmy z kimś. I to wydaje mi się, że w ogóle w kulturze politycznej, <clears throat> tej nowej, tej, w której żyjemy obecnie, to o to najbardziej chodzi. To znaczy nie chodzi w ogóle o to, żeby cokolwiek się zmieniło, Tylko chodzi o to, żeby się bawić. <coughs> Jezu, przepraszam, to przez to napatrzyłem się na nich i teraz <laughs> jakiś taki odruch aż biologiczny mi się pojawia. No i e, nie, nie, w ogóle nie chodzi o to, żeby cokolwiek zmieniać, właśnie wręcz przeciwnie, chodzi o to, żeby konserwować status quo, ale żeby jednocześnie było przy tym bardzo dużo takiego bicia piany. No i jak się bije pianę najlepiej? Oczywiście posługując się różnego rodzaju symbolami, które później można swobodnie komentować albo które można upowszechniać w jakiś patologiczny sposób w sieciach antyspołecznościowych, no i wszyscy mogą mieć z tego jakąś tam taką zabawę. Natomiast oczywiście nic kompletnie się w żaden sposób nie zmieni, ale mi się wydaje, że <clears throat> tak, to zostawmy tych polskich jakichś śmiszków, Nowackie, Olejniki, jakby całą tę, bo tam ja jeszcze widziałem jak, jak, jak chyba ja, ja, jakiś Razemita i ktoś jeszcze tam te, te, też właśnie taki gest wykonywał, gdzieś to, przy, <clears throat> gdzieś to, gdzieś to przy, przyczaiłem na jakimś Twitterze czy czymś podobnym. No i oczywiście wezbrały we mnie dokładnie te same emocje to w tobie, no, że to jest żenujące, że to jest po prostu kompletne dziadostwo, że to jest upadek, że to jest antyintelektualne, że to jest antypolityczne, że to jest po prostu niegodne człowieka, wiesz, dorosłego, że jakby sam sobie odbierasz godność w tej sprawie, ale oni chcą sobie tę godność odebrać, to znaczy im na godności w ogóle nie zależy, bo jak głosi pewna polska znakomita piosenka kabaretowa, co tam godność, kiedy zgodność i wygoda. I o to chodzi, chodzi o zgodność i wygodę, żeby się wszystko zgadzało i żeby było wygodnie. <clears throat> A najwygodniej jest właśnie wtedy, kiedy jesteśmy kompletnymi oportunistami, wykazujemy się zerowym jakimś in, zerową intuicją krytyczną, z nikim się nie sprzeczamy na wszelki wypadek, robimy dokładnie to samo i to wiesz, nawet w sensie nawet gesty wykonujemy te same, żeby tylko nikt nie, nie, nie nabrał jakichś podejrzeń, że czasem możemy w jakiś sposób od tego głównego nurtu chcieć abstrahować albo w jakikolwiek sposób, nie daj Panie Boże katolicki i prawosławny ten główny nurt podważać, bo najważniejsze jest to, żeby właśnie no, żeby być zapisanym i być zapisanym tak ostatecznie do tego, że tak okazać, pokazać dokładnie.
Pokazać, pokazać w ogóle. Tak, tak.
I to są ci sami ludzie, nawiasem mówiąc, którzy tak właśnie te jakby utrwalają, kultywują tę totalitarną kulturę, która się tutaj na naszych oczach wytwarza i, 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 i przepoczwarza w coś naprawdę strasznego. Kultywują to, to są ci sami ludzie, którzy krytykują na przykład ten Katar, to znaczy Katar mam na myśli państwo, krytykują za to, że tam są jakieś deficyty demokracji, praw człowieka i tak dalej. I, i to, no to jest pierwsza taka sprawa, znaczy tym, no każdy, kto, kto się temu przygląda i ma minimum zachował zdrowego rozsądku i się zajmuje, znaczy zajmuje, no spogląda na sprawę publiczną z jakąś minimalną ostrożnością, no to powinna się od razu zapalić lampka i powinny się zacząć no jakieś takie właśnie krytyczne rozważania, no tego postępowania, tych zachowań, tych gestów i tak dalej. Ale to jest jakby jedna rzecz. Ja tych ludzi, no powiedzieć, że głęboko nie cenię, no to jak nic nie powiedzieć. Jeżeli chodzi w ogóle o polską o polską scenę, o polską przestrzeń publiczną, ale zwłaszcza jeżeli chodzi o to, co wyczynia polska lewica. Tutaj widzieliśmy właśnie Nowacką, która kiedyś na tej lewicy była, <clears throat> potem się zapisała do K O, widzieliśmy Śmiszka, który tutaj jest jedną z twarzy parlamentarnej polskiej lewicy. No ja ja mam do tych ludzi, no żeby powiedzieć to kulturalnie, coraz bardziej spoglądam na nich z coraz bardziej zdystansowaną pogardą. Ale teraz chcę powiedzieć jeszcze, chcę powiedzieć o takiej, o takiej prostej rzeczy, która moim zdaniem powinna się nasunąć każdemu człowiekowi, który, no, który jakkolwiek się zainteresował w ogóle tą materią tutaj, że Katar, piłka nożna, demokracja, prawa człowieka, terefery. Otóż, yy, słuchajcie, yy, Katar czy inne państwa arabskie mają swoje tradycje polityczne, mają swoje tradycje kulturowe, mają swoje tradycje filozoficzne, tradycje religijne i tak dalej, i tak dalej. Nam się te tradycje oczywiście mogą nie podobać. Natomiast gdy już jedziemy do Kataru i tam e, rezydujemy jako turyści albo kibice, albo coś takiego, to naszą rolą nie jest łażenie po tej, po katarskiej ziemi i wytykanie tym ludziom, co oni tutaj robią źle. Że to robią nie tak jak Europejczycy, tu mają nie taką demokrację, tu nie taki stosunek do kobiet, tu nie taki stosunek do dzieci, tutaj nie wiem, jakieś... No, można znaleźć bardzo dużo różnych mankamentów w każdej kulturze, nawiasem mówiąc, <clears throat> ale no, wyobrażam sobie, że taki postępowy Europejczyk mógłby tam rzeczywiście poczuć się nieco zagrożony tymi wszystkimi okolicznościami, ale to jest wybór tego Europejczyka, że on tam jedzie i ty, gdy jesteś gościem, to masz obowiązek wynikający z pewnego konsensusu cywilizacyjnego, który obowiązuje w każdej chyba kulturze, przynajmniej nie są znane takie, w których nie obowiązuje, żeby szanować tego, do którego się w gości przyjechało. I ty, i, i ty nie masz moralnego ani żadnego innego mandatu, żeby tam chodzić i wytykać tym ludziom palcem, że to robią źle, albo tamto robią źle, albo coś ci się tam nie podoba. Jak ci się nie podoba, to nie jedź. Nie jedź i nie ględź na ten temat.
Ależ widzisz, ale, ale oczywiście, to, to co mówisz, to, to jest oczywista sprawa, że y, tylko, że ta misjonarska y, czynność, ta powinność, która siedzi we łbach Europejczyków i wszystkich reprezentantów Zachodu, kolektywnego Zachodu, jak już od jakiegoś czasu mówimy, ona jest tak, powiedziałbym, nie do zwalczenia, że my musimy tak robić, rozumiesz, tak?
Mhm. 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 Nie. Tak, tak.
Zobacz, głupi Arabus, tak?
Mhm.
Rozumiesz? On, o, zobacz, tak, to robi. Ale to jeszcze, żeby to była kwestia jednego chama z drugim, to jeszcze drogo.
Albo przygłupa, no, taki jak ten polska dziennikarka czy coś.
Przygłupi.
No tak.
Problem, problem polega na tym, że ta, ten, ten, ta misjonarska, jakby to powiedzieć, wszechogarniająca postawa jest charakterystyczna dla, dla krajów Zachodu w ogóle i one potęgą swoich państw, potęgą swojej armii, znamy takie przykłady, próbują narzucić.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak? Mówią, jak nie będziecie tacy jak my, to was nie będzie.
Mhm.
Rozumiesz? Dlaczego? Z jakiej racji? Kto dał prawo? Kto dał prawo? Kto dał prawo?
Nie no, sami sobie przydali, no.
Tak jest, sami sobie dali i my możemy.
Prawem Mhm.
Tak?
Prawem kadłubka, prawem nagiej siły i oczywiście i to, i to. I wydaje mi się, że to jest też interesujące, chociażby dlatego, że to jest moim zdaniem jakąś manifestacją tego, co przecież my jako lewica zawsze krytykowaliśmy. To znaczy, że no nie możemy, że zwalczaliśmy rasizm, zwalczaliśmy europocentryzm, zwalczaliśmy jakieś takie tendencje, które, wiesz, wywyższały białego człowieka na piedestał w jakiś sztuczny sposób. Zawsze byliśmy za tym, żeby był jakiś dialog i porozumienie, żeby kultury, różne sfery religijne, żeby no, była jakaś kooperacja, tak, albo żeby przynajmniej stwarzać dla tego jakąś bazę. I wydaje mi się, że to i, i między innymi w tym duchu zresztą, przynajmniej oficjalnie biorąc, no to tak w tym duchu były podpisywane wszystkie powszechne deklaracje praw człowieka i obywatela, tralala i tak dalej. Wszystko chodziło o to, żeby w jakiś sposób spróbować znaleźć jakiś trzon, no, który, który będzie wspólny dla wszystkich cywilizacyjnych nurtów i który będziemy mogli rozwijać dzięki właśnie jakiejś współpracy międzynarodowej i tak dalej. Natomiast w tej chwili mamy do czynienia z czymś no, dokładnie odwrotnym, to znaczy już abstrahuję od tego, że oczywiście prawa człowieka i takie w ogóle pojęcia jak prawa człowieka zostały zinstrumentalizowane i są wykorzystywane tylko po to, żeby po prostu biały człowiek, a zwłaszcza anglosaski biały człowiek, mógł narzucać po prostu wszędzie swoją jakąś tam imperialistyczną wolę. To jest jedna rzecz, ale druga jest taka, że wiesz, lewica dzisiaj się zapisała do tego nurtu wykorzystywania praw człowieka do tego, żeby osiągać cele swoich do niedawna wrogów politycznych. I wiesz, i moim zdaniem, i moim zdaniem okej, o ile oni to robią jeszcze w jakichś celach takich politycznych, że chcą się tutaj koniecznie też zapisać do jakiegoś obozu, wiesz, demokracji, praw człowieka, Zachodu i tak dalej, no dobra, nie podoba mi się to, ale no to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, że to jest jakiś, no powiedzmy, powiedzmy, załóżmy na potrzeby po prostu tego, tego, że to jest jakaś, że jest jakaś strategia w tym, że jest jakaś taktyka.
Zamysł jakiś, nie taki.
Oczywiście gówno w tym jest, nie ma nic z tych rzeczy, ale załóżmy, że tak można by to zinterpretować. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy takie jak to, no to uważam, że to jest po prostu zwykłe, czyste ignorancja i prostactwo. No to, to jest dokładnie to, znaczy ci ludzie są ignorantami, prostakami politycznymi, jeżeli zapisują się po prostu do jakiejś ewidentnie rasistowskiej, ewi- o, islamofobicznej jeszcze dodam.
Otóż, otóż to, otóż to, to właśnie, to, to co mówisz, ignorancja, to jest za mało.
No.
To jest, zamienia się leciutko bardzo i bardzo płynnie w rasizm, w najnormalniejszy, obrzydliwy, w najgorszym swoim wydaniu rasizm.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, tak.
I zobacz, i to, i stracono już w gruncie rzeczy w tym takim naszym publicznym nurcie dialogu poczucie wstydu, używa się argumentów ewidentnie rasistowskich i nikt na to nie reaguje.
Mhm. Mhm. Tak, cały czas, cały czas.
I nikt kompletnie na to nie reaguje. Trzyma się ludzi w studio, pije im się, że tak powiem, z ust, przy jednoczesnym, przy jednoczesnym wyzywaniu ludzi z tego lub przeciwnego obozu politycznego, ale z tej samej sceny politycznej, którzy śmią mieć inne zdanie niż my.
Mhm. Mhm. Nie, ale to jest...
I, i, i ich się wtedy nazywa rasistami, antysemitami, słusznie, często słusznie, ale swojego rasizmu się nie widzi.
Tak, tak. Mhm.
To jest przerażające.
Nie, no bo to tak, bo, bo rasizm to jest, wiesz, też taka moim zdaniem to jest kolejny taki, no w jakiś sposób można powiedzieć, no takie zjawisko, rasizm, antysemityzm, wszystkie te sprawy, one zostały zinstrumentalizowane przez klasę, przez ten establishment, powiedzmy jakiś tam no, no, zachodni, zostały zinstrumentalizowane w taki sposób, żeby służyły wyłącznie do, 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 do pogłębiania albo do utrwalania jakiegoś tam konkretnego projektu albo interesu, który ten właśnie ta klasa powiedzmy tych, tych nowoczesnych jakichś tam kapitalistów i biurokratów forsuje. I zwróć uwagę, że to samo dotyczy, bo, bo tak, powiedziałeś rasizm, no tak, rasizm jest oczywiście zły wtedy, znaczy rasizm jest zły, niedobry, jest do zwalczania wówczas, kiedy można na przykład dołożyć Donaldowi Trumpowi, który oczywiście, ja się zgadzam, on jest rasistą, był <laughs> rasistą i generalnie nic się w tej sprawie nie zmieniło. I nie bardzo rozumiem, dlaczego musimy cały czas, dlaczego musimy o tym tak dużo rozmawiać, skoro co do tego był konsensus, zanim on jeszcze w ogóle miał jakiekolwiek ambicje polityczne przejawiał, prawda? Więc to, to jest tak, rasizm jest zły, kiedy biały policjant morduje George'a Floyda i kiedy tam cały ten ruch Black Lives Matter powstaje i tak dalej.
Tak.
To i wtedy rasizm jest zły. Ale wiesz, gdy na przykład mamy tutaj podporząd- ma, mamy tutaj zaprotestować przeciwko emirowi Kataru, który po prostu nie pozwala, żeby machać mu po ulicach tęczową flagą, o nie, to wtedy rasizm jest dobry. Dlatego, że wtedy może...
Albo królowi Arabii Saudyjskiej, który trzyma trafu, ma jeszcze ropę pod ręką, a, a emir Kataru ma dużo gazu.
No. Tak, tak, tak. O, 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 właśnie, no tu są, tu, tu widzisz, tu są właśnie dokładnie takie niuanse, które, które warto uwzględniać w sytuacjach, kiedy no już rozmawiamy w takich, na takiej jakiejś zniuansowanej, w takiej zniuansowanej formule, znaczy czym jest rasizm i kiedy go krytykujemy i czy jesteśmy, i czy stosujemy etykę uniwersalną, że tak powiem, którą nam można powiedzieć tutaj, e, która jest spuścizną chrześcijaństwa, tak, czy stosujemy etykę sytuacyjną, czyli że jeżeli po prostu naszych biją, no to źle, ale jeśli nasi biją, no to wspaniale.
Tak jest.
No i ale, ale to, to, to rzeczywiście to jest kwestia tego, że to, to jest kwestia tego, o czym mówiliśmy dwa, trzy, cztery programy temu, znaczy polska klasa polityczna i, i polska inteligencja, no to są jakieś takie bardzo, powiedziałbym, oporne na, na prostą logikę, już o dialektyce nie będę mówił, ale na proste, proste logiczne jakieś takie wnioskowanie byty. No i, i trudno, i tak to po prostu jest. Natomiast wiesz, jeszcze dodam tylko, że kwestia tych gestów, które oni tutaj demonstrowali, ta Olejnik, Śmiszek i cała reszta, to są, to są, to, to nie jest ich pomysł. To jest pomysł, który został gdzieś tam zapożyczony, skąd wzięty i Polska, ci Polacy, którzy tak robią, którzy tak sygnalizują koniecznie te swoje cnoty, to są ludzie, którzy, którzy po prostu kopiują to, to znaczy widzą to gdzieś i, i strasznie chcą tam być, strasznie chcą być jak, nie wiem, ktoś w C N N-ie, czy ktoś w C M S N B C, tak jak tam, wiesz, Monika Olejnik, to na pewno są dla niej, wiesz, wzory do naśladowania i ona musiała to zrobić. Musiała, wiesz, no nie dlatego, że ona miała taką potrzebę, czy ci politycy mają taką potrzebę, no naprawdę nie wierzę, że Krzysztof Śmiszek ma jakiekolwiek pojęcie o tym, co na temat mężczyzn o skłonnościach homoseksualnych myśli emir Kataru. Jestem przekonany, że nie ma żadnego pojęcia. Jego partner życiowy, niejaki Robert Biedroń, jeszcze kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy temu występował zacięcie i tutaj robił co chwilę konferencje prasowe przed Sejmem w obronie niejakiego Nawalnego.
w, w Rosji. I on, zakładam, że on też nie miał zielonego pojęcia o tym, co Nawalny myśli o gejach, bo gdyby wiedział, to prawdopodobnie by te konferencje były cokolwiek mniej, no, gorliwe, że się tak wydaje.
Ekspansywne powiedzmy, tak, oczywiście.
Tak, tak, tak. No ale to oczywiście, to wiesz, no głupota po prostu nikomu nie szkodzi w polskiej polityce.
Ale widzisz, ale widzisz, tak jest, ale widzisz, te, te gesty, o których mówisz, to to jest, to też poza tym, co słusznie powiedziałeś i słusznie scharakteryzowałeś, są też świadectwem tej takiej naszej, naszej małości i takich kompleksów, że my chcemy właśnie podłączyć się pod kogoś dużego, chcemy być razem.
Tak. Oczywiście.
To jest to takie poczucie pod, kom, przy, przynależności do, do grupy, która jest, która jest
O nie, to jest, to jest poczucie podporządkowania też, Maciej. My jesteśmy tak skolonizowani, że my chcemy być...
Nie, nie, ale tak, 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 żeby, żeby nas, żeby nas klepali po plecach, rozumiesz?
Tak. Tak, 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 tak.
To, to miała lewica od dziewięćdziesiątego roku po pierwsze, ale my to też mamy, mamy jako polskie społeczeństwo, żeby nas klepali po plecach, nareszcie.
Mhm, mhm. Mhm. Tak, bo ale absolutnie się z tobą zgadzam, Maciej. Mi się w ogóle wydaje, że widzisz, Zachód na przykład, tak zwany kolektywny, mniej lub bardziej, on to zrozumiał i dlatego wie, że z Polską można po prostu zrobić co chcesz. Wystarczy pójść do polskich polityków, którzy w tej chwili pełnią, w danej chwili pełnią jakieś funkcje, poklepać ich po ramieniu i powiedzieć, słuchajcie, jesteście wspaniałymi przywódcami wielkiego, niezwyciężonego narodu. I oni potem wszystko robią za napiwek.
Tak jest, tak jest.
Po prostu ma... I to jest rzeczywiście, to są nasze kompleksy, ale to jest nie tylko kompleks tego, że my musimy do, do kogoś przynależeć, to jest ta taka autokolonizacja, to znaczy, że my musimy być podporządkowani. My nawet, wiesz, w ramach tego, w ramach powiedzmy tej struktury, do której koniecznie tak chcemy się zapisać, tego jakiegoś kolektywnego zachodu, tam prawa człowieka, demokracja liberalna, tralala, wiesz, postępowość i tak dalej, to my nawet nie mamy, nie, nie przydajemy sobie prawa do tego, żeby jakkolwiek na ten temat, wiesz, żeby tam jakiś wkład wnieść, o czymś zdecydować, jakąś zademonstrować autonomię. Ja nawet, wiesz co, przypomina mi się w tej chwili, to było, o Jezu, to było pół roku temu co najmniej, w tym roku gdzieś na początku albo wiesz, późną zimą, wczesną wiosną, pamiętam taką wypowiedź Adama Bodnara, już nie pamiętam, czy on wtedy był jakimś ustępującym tym rzecznikiem praw obywatelskich, czy, czy, czy jaki on miał dokładnie status wtedy, ale był dalej rozchwytywany przez media i jedne, w jednym z mediów, bodaj w Rzeczpospolitej, ale proszę mnie nie łapać za słowo, po prostu nie pamiętam, to było wiele miesięcy temu, powiedział, że no, te, Polska po PiSie, gdy już PiS zostanie odsunięty od władzy i ten koszmar i ta katastrofa, ta hekatomba się zakończy, to wtedy, żeby odrestaurować naszą praworządność, wiesz co będziemy musieli zrobić?
Mhm, mhm.
Będziemy musieli wezwać ekspertów z całej Europy. Znaczy my nie jesteśmy w stanie sobie po prostu zbudować samorządnego państwa.
Oczywiście, tak.
My musimy koniecznie iść do kogoś, wiesz, i oni nam to muszą przysłać ekspertów, namiestników i my wtedy tym namiestnikom będziemy salutować i cały czas im będziemy się kłaniać, chodzić tam, wiesz, odkładać czerwone dywany, a oni tu będą nam mówili, no, żeby była praworządność i prawa człowieka, to musicie zrobić to i to. I oni wtedy oczywiście ruki po szwam i wiesz, i będą, i będą to robić.
Nie sądź, nie sądź doktora Bodnara zbyt surowo, ponieważ on powtórzył tylko to, co się stało w roku dziewięćdziesiątym i dalej. Tak?
Mhm.
Ekipa, która urzędowała w Marriotcie, urządzała nam gospodarkę w taki sposób, że żeśmy z głodu zdychali.
Mhm.
I dwadzieścia pięć procent było struktura, strukturalnego bezrobocia.
Mhm. Mhm.
I myśmy właśnie ruki po szwam i myślimy, Boże, jak się, jak, jaką, jaką nam cudowną, ładną katastrofę robicie i jak ładnie zdychamy z głodu, jak nas ładnie de, de, ta, jaka piękna, jak nas ładnie deindustrializujecie.
Tak, tak. Tak. Jaka piękna katastrofa, tak. Mhm.
To jest, ale to jest ta taka mentalność, ja już nie chcę powiedzieć, że to, bo to może za daleko idę, że taka niewolnicza mentalność, ale też ona świadczy o tym, że jest to, jest to takie samoograniczające się poczucie, że nic nigdy sami nie możemy zrobić.
Mm. Nie, nie mamy, nie mamy prawa, my sobie sami nie daliśmy prawa do tego, żeby być autonomiczną, jaką, jakimś autonomicznym zjawiskiem, bytem i, i jednocześnie podmiotem własnej historii. To znaczy my musimy, po prostu postrzegamy siebie jako przedmiot i w związku z tym obawiam się, że po prostu jesteśmy skazani na taki los. Mieliśmy, mieliśmy farta, my w Europie Wschodniej, nie tylko w Polsce, ale mieliśmy farta tego powojennego, powiedzmy po drugiej wojnie światowej, że trafiliśmy akurat na hegemona i na kolonizatora, takiego, no już używam tego słowa celowo, ponieważ wspomniałem o kolonizacji, chociaż nie uważam, żeby ono było adekwatne w odniesieniu do Związku Radzieckiego, ale trafiliśmy powiedzmy na hegemona, na metropolię, która inaczej podchodziła do w ogóle do zagadnienia związanego z rozwojem uzupełniających tę metropolię gospodarek i bardzo na tym zyskaliśmy, bo tam była też ideologia, tam były też różne inne komponenty, ale Ale, jako, ale jako proces, generalnie biorąc, to cały czas jest to samo, to znaczy podporządkujemy, podporządkujemy się, komu będzie trzeba. Ja niedawno rozmawiałem w takim anglojęzycznym podcaście, który prowadzę z moją koleżanką z Rumunii, doktor Marią Czernat, i ona powiedziała, że jej najbardziej by się spodobał taki eksperyment, gdyby ktoś zrobił, że się na przykład będzie jakaś zmowa dziennikarzy głównego nurtu w Rumunii i oni nagle powiedzą, że Rosja wygrała wojnę i wkracza na, i wiesz, przeszła przez tereny ukraińskie, tam zajęła Odessę, Mołdawię i teraz wkracza do Rumunii. I ona powiedziała, że wszyscy politycy następnego dnia w Rumunii zaczęliby dawać konferencje prasowe na temat tego, jak od początku zawsze popierali Rosję, <laughs> wszystko to było. No i
Mary, nie wiem, ty nie pamiętasz może, był w dziewięćdziesiątym pierwszym, jeśli pamięć mnie nie myli, pucz Janajewa.
Hmm. Tak.
Nieudolnie zrobiony pucz w Moskwie, próba obalenia Gorbaczowa.
Tak, no nie uda, to, tak, tak, no znam to z opowieści, no ja tego tam.
Widziałeś, czy ty pamiętasz, czy ty pamiętasz, właśnie nie pamiętasz, ale ja pamiętam, jak się zachowywali polscy politycy.
Mhm.
Łącznie, łącznie z panem prezydentem Wałęsą.
Mhm.
Nagle okazało się takie, wiesz, że nie, ale tu ta Rosja to wcale nie jest taka zła, trzeba by się...
No, no widzisz.
Wiesz, a jednocześnie, a jednocześnie idzie jeden z drugim, <laughs> rozumiesz, po czterech piwach i ryczy husarz, bo ma przecież w swojej imaginacji za plecami husarskie skrzydła i ryczy, mysz, my im wszystkim kurwom pokażemy. O, no i dziękuję, to jest mniej więcej historia.
Mhm, mhm. No tak, tak, ale wiesz co, jeszcze, bo, ponieważ nawiązujesz do osiemdziesiątego dziewiątego, czy tam do początku lat dziewięćdziesiątych, wydaje mi się, że warto jeszcze jedną tutaj uwagę interesującą poczynić w ramach tego właśnie takiego kolonizacyjnej, kolonizatorskiej, nie wiem nawet jak to dokładnie określić, mentalności. Mianowicie jednym z architektów, czy też można powiedzieć głównym architektem polskiej tej transformacji ekonomicznej, gospodarczej, to oczywiście wszystko się przypisuje tam Balcerowiczowi i częściowo słusznie, ale nie zupełnie, ponieważ no, tą osobą, która przedstawiła Balcerowiczowi i w ogóle polskim władzom ówczesnym pomysł na to, w jaki sposób tę, tę, tę transformację przeprowadzić, był profesor Jeffrey Sachs, który dzisiaj uchodzi za takie, za, za kontestatora w ogóle tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza jeśli chodzi o politykę związaną z kowidem i zwłaszcza jeśli chodzi o politykę związaną z, ze sprawami, z zagadnieniami międzynarodowymi, politykę zagraniczną Stanów Zjednoczonych. No i on to, on to kontestuje. Mało tego, właśnie mówi, że on próbował Polsce pomóc i, i często w ogóle się na ten temat wypowiada. I w jednym z programów, to można znaleźć na YouTubie, w jednym z programów powiedział między innymi, że Polska była bardzo gorliwa i że on się w ogóle dziwił postępowaniu polskich władz, dlatego że pol- polskim władzom przedstawiono trzy możliwości rozwoju dalszego postępowania, jeżeli chodzi o kapitalizację, że się tak wyrażę, ukapitalistycznienie gospodarki. Pierwszym z tych wzorców było opracowanie takiego bardzo, bardzo, bardzo płynnego, rozpisanego na bodaj dwadzieścia lat podejścia, w którym Polska w zasadzie przez cały okres pierwszych siedmiu, dziesięciu lat byłaby czymś na kształt państwa dobrobytu takiego, no, które znaliśmy z tego okresu, powiedzmy z lat osiemdziesiątych, tam Szwecja, Norwegia i tak dalej. Drugi to był plan taki nieco ostrzejszy, ale też dosyć łagodny, w sensie bez żadnych tam, wiesz, takich akrobacji, które by mia- Tak, tak, tak.
Bano się po prostu wybuchu społecznego, tak.
A trzeci był taki najbardziej hardkorowy, taki, wiesz, terapia szokowa, tralala. I on przyznał, że oni ten trzeci w zasadzie przygotowali tylko po to, że gdyby się Polska upierała przy tym pierwszym, najbardziej łagodniejszym, no to żeby ich jakoś nacisnąć, żeby jednak ten drugi wzięli, bo zawsze można im pogrozić tym, że tutaj się, wiesz, może wydarzyć coś takiego. A okazało się, że Polacy w swojej gorliwości po prostu od razu wzięli najostrzejszy. I w ogóle, nie wiesz, z nikim nie dyskutowali. No i wiesz, i nawet Sachs tłumaczył gdzieś tam, że on chciał jakoś tych Polaków spróbować jeszcze ten, ale z nim był Soros, który mu tam, wiesz, powiedział od razu, że dobra, dobra, wszystko jest okej i niech to tak idzie i tak dalej. Nawiasem mówiąc, bardzo dobrze opisała to też w swojej książce Naomi Klein pod tytułem Doktryna szoku. To jest bardzo dobra książka i tam jest to dokładnie opisane, tam nawet są wspomnienia i Sachsa, i Sorosa z tego, jak byli w Polsce i co tutaj. Więc wiesz, jakby zrobiliśmy sobie, naprawdę, no jakie piękne samobójstwo, prawda? Jakby zrobiliśmy sobie to i to, tutaj nawiązuję do jeszcze jednej rzeczy, która wydaje mi się bardzo ważna w kwestii tej mentalnej takiej konstrukcji, o której tutaj rozmawiamy, bo tak, czy to jest mentalność niewolnicza, czy jaka, ja to zostawiam, wiesz, osobom, które się na tym znają, socjolog, socjologowie, antropologowie kultury, czy tam antropolodzy, przepraszam, czy ten, albo, albo jacyś psychologowie społeczni, czy co, niech oni się nad tym zastanawiają, ale ja politycznie biorąc widzę tutaj coś innego, mianowicie widzę coś takiego, co ja bym określił jako taka zaszłość feudalna. Ale nie chodzi mi o to, że wiesz, że jest jeden feudał nad drugim i że jest taka hierarchia. Chodzi mi tylko o to, że w okresie tego feudalnego, powiedzmy pańszczyźnianego ustroju, to gospodarstwo, czyli w ogóle, wiesz, no jakby to, w czym żyjesz, te twoje ten, to w ogóle nie jest twoja sprawa. To jest sprawa pana. To on niech się martwi o gospodarstwo i to jest jego rzecz. Ja tu jestem tylko od tego, żeby się, wiesz, żeby, żeby się słuchać i żeby jak najmniej, żeby jak najwięcej nakombinować, żeby jak najmniej się napracować i, i jak najten.
Tak jest. Oddać dziesięcinę, rozumiesz, i do roboty.
I, Tak, tak, a, a reszta to tam niech się wali, pali, to niech sobie pan robi z tym, co chce, mnie to w ogóle nie interesuje.
Tak.
I obawiam się, że to rzeczywiście do dzisiaj, ze względu na to, że jakby nie przeszliśmy, nie przeszliśmy tego, co przeszły państwa zachodnie, czyli tego, co Marks nazywał bu- rewolucjami burżuazyjno-demokratycznymi, tymi, które utrwaliły w ogóle, wiesz, społeczeństwo, państwo i tak dalej. No bo mieliśmy tam powstanie listopadowe i styczniowe, ale to są humoreski jakieś po prostu, przepraszam, to nie, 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 nie wiesz, no nie mówmy.
Nie, to humoreski, nie, to, to po prostu
To Marks co prawda traktował to poważnie, nawiasem mówiąc, niestety jest to jedna z jego najsłabszych tutaj analiz, jeśli chodzi o powstanie styczniowe, ale, ale generalnie biorąc, my po prostu, wiesz, oszukaliśmy historię, głównie dzięki P R L-owi, nawiasem mówiąc, oszukaliśmy historię, staliśmy się nowoczesnym społeczeństwem.
przeskoczyliśmy etap pewien, tak, tak.
Tak, ale wiesz, ale no oszukiwanie historii niestety kończy się właśnie w taki sposób, że no potem trzeba się zmierzyć samemu ze sobą, a jeżeli się ma roz, rozpieprzone państwo, jeżeli się ma rozwalone po prostu, wszystko leży, instytucje wszystkie leżą na łopatkach, no to niestety nie mamy szans, to już będziemy, to będziemy tonąć.
Ze szkodą dla nas. No i tak, od, od głupiego gestu, rozumiesz, tak. od, do y, analizy, skąd to się wszystko wzięło, wzięło, zamknęliśmy ten program taką ładną klamrą. Dziękuję i tobie, dziękuję państwu. Do zobaczenia na następnym odcinku.
Wszystkiego dobrego.